Kolędowanie u Janka. Takim tytułem opatrzono drugą już edycję kolędowego spotkania społeczności Salezjańskiego Zespołu Szkół Publicznych Don Bosko. Do udziału w tym wydarzeniu zaproszono uczniów placówki, ich rodziców oraz przedstawicieli instytucji i organizacji wspierających szkołę. Gościem honorowym kolędowania był arcybiskup metropolita katowicki Wiktor Skworc. Celem spotkania kolędowego było wspólne radowanie się z przyjścia na świat Jezusa Chrystusa.
Wszystkie kolędy, czy te radosne, czy te bardzo takie sentymentalne, nawet bym powiedział smutne, zawsze są odniesieniem do prawdy o Bogu, który się wcielił. I poprzez te piękne melodie chcemy Pana Boga uczcić.
Bez kolęd, bez pastorałek trudno sobie wyobrazić czas świąt Bożego Narodzenia.
No oczywiście to jest szczególny moment, kiedy w sposób niezwykły, tajemniczy człowiek może się zbliżyć do tego dzieciątka, który po prostu nas ubogaca sobą. Różne są okresy roku liturgicznego, ale ten jest przede wszystkim taki rodzinny, ciepły. No i to, że nam pokazuje tę jedną wielką prawdę, że Bóg ukochał człowieka. Wyznacznikiem właściwie dzisiejszej takiej uroczystości kolędowania jest brat Albert, który w sposób szczególny nam pokazał, jak można zostać świętym, jak można siebie zrealizować, nie przez jakieś szczytne cele, ale po prostu chyba coś najpiękniejsze, że można drugiego człowieka ubogiego pokochać. W taki sposób zdobył tę świętość, do której tak bardzo dążył.
Dzięki zaangażowaniu młodzieży goście licznie zgromadzeni na spotkaniu kolędowym wysłuchać mogli wspaniałych pieśni o tematyce bożonarodzeniowej. Uczniowie pod opieką nauczycieli przygotowali bardzo bogaty repertuar, na który składały się znane kolędy i pastorałki.
Przygotowaliśmy bardzo wiele piosenek i różnych kolęd, pastorałek, między innymi takie bardzo popularne, żeby wszyscy znali tekst i potrafili śpiewać, ale myślę, że wszyscy się włączą, ponieważ mamy swój chórek, z którym będziemy razem śpiewać i wszyscy powinni włączyć.
Bez kolęd trudno wyobrazić sobie czas świąt Bożego Narodzenia, choć kolęda w pierwszym znaczeniu była pieśnią powitalną i pochwalną na cześć gospodarzy. Przekazywała życzenia szczęścia i pomyślności. Jako pieśń religijna związana z narodzinami Chrystusa, kolęda wykształciła się później wraz z rozwojem i umacnianiem się chrześcijaństwa. Wspólne kolędowanie jest wyrazem wiary, bo kto śpiewa, ten dwa razy się modli.
Chciałem podziękować za zaproszenie, za inicjatywę i za to wspólne śpiewanie, bo to śpiewanie kolęd, zwłaszcza kolęd, jest budowaniem wspólnoty.
Wspólnoty wiary, wspólnoty, która nas łączy i z Jezusem Chrystusem, ale także między nami. I myślę, że to doświadczenie wspólnoty jest nam dzisiaj wszystkim bardzo potrzebne, dlatego jako terapię zalecam śpiewanie kolęd, ale nie tylko. Można i śpiewać pięknie przy ognisku, bo śpiew nas bardzo łączy, ale to, co pani powiedziała na początku, jest także formą modlitwy i ta opinia i to zdanie, że kto śpiewa, ten się dwa razy modli, jest na pewno prawdziwa, bo to zaangażowanie wtedy jest o wiele większe, kiedy nie tylko słowa, ale także nasz głos, nasz śpiew jest w to zaangażowany.
Oprócz wspólnych śpiewów uczniowie szkoły salezjańskiej zaprezentowali także montaż słowno-muzyczny skupiający się na osobie świętego brata Alberta, którego w sposób szczególny wspominamy w tym roku. Spotkaniu towarzyszyła bardzo życzliwa atmosfera, która była odczuwana przez wszystkich jego uczestników, wśród których był m.in. były dyrektor placówki salezjańskiej ksiądz Zenon Latawiec.
Bardzo mile wspominam ten okres, kiedy tu byłem, bo od 2000 roku do 2006, 6 lat. I tak dawno tutaj też nie byłem, powiem szczerze, zaniedbałem troszeczkę to miejsce, ale dziś tak jak jechałem, tak serce mocniej biło. Tak wspomnienia wracają, te chwile, które się tu spędziło.
Radosne spotkanie, podczas którego cieszono się z przyjścia na świat maleńkiego Jezusa, stało się także okazją do refleksji nad szybko upływającym czasem i przekazywania sobie najlepszych życzeń.
Szkoła powinna z natury swej przekazywać wiedzę, ale też wychowywać. I chciałbym właśnie życzyć temu zespołowi szkół salezjańskich, żeby to było środowisko, które zarówno przekazuje wiedzę, ale też wychowuje. I chciałbym życzyć też w tym nowym roku, żeby Boże błogosławieństwo towarzyszyło całej społeczności szkolnej, uczniom, nauczycielom i żeby dokonywał się cud Nazaretu, to znaczy kiedy kilkunastoletni Jezus wrócił z Jerozolimy, z pielgrzymki ze swoimi rodzicami, z Maryją i opiekunem Józefem do Nazaretu, to Pismo Święte napisało, że wzrastał w miłości, w latach, mądrości, w łasce u Boga i ludzi. Więc ja życzę, żeby młodzież tutaj ucząca się po prostu wzrastała.